Spotkanie 21. kolejki Centralnej Ligi Juniorów pomiędzy Wisłą Kraków a Legią Warszawa. Prowadzona przez trenera Karola Nędzę w bramce 1 Wiktor Sierda, 2 Maciej Pachel, 3 Michał Prochwicz, 5 to Radosław Skała, z szóstką Bartłomiej Sowa, 7 to Jehor Kromek, 8 Karol Dziedzic, 9 Mateusz Stanek, z numerem 10 Dawid Gap, 11 Tomasz Dusik, 18 to Marcin Górkiewicz.
Numer 1 Wojciech Banasik, 2 Jakub Jędryka, z trójką Maciej Bochniak, 4 to Jan Leszczyński, 5 Karol Kosiorek, 6 Maciej Saletra, 7 Jakub Zbruk, 8 to Pascal Mozi, 9 Stanisław Gieroba, 11 Samuel Kowaczyk i 20 Samuel Sarudi.
Z nami Legia, 36 punktów, miejsce trzecie, 8-punktowa strata do lidera.
Będą krakowianie robić wszystko, by wydostać się ze strefy spadkowej, zachować byt na tym centralnym szczeblu. Prowadzi te zawody jako główny Maciej Górski, a asystenci to Wojciech Potańczyk i Arkadiusz Kmak.
W stałym punkcie, ale wybrzmiał pierwszy gwizdek i zaczyna.
Do prawej strony głęboko cofa się Legia, będzie próba dobrego dośrodkowania, ależ pachniało nam tutaj golem dla krakowskiej Wisły.
Świetna akcja, bardzo dobra gra drużyny Wisły Kraków. Świetnie rzucił tą piłkę Skała, ależ był blisko Mateusz, bo zapewne taki wariant tego rzutu rożnego.
Mateusz.
Dokładnie tak, piłka posłana w pole karne i mamy bramkę! Strzela grający z numerem 5 kapitan zespołu Radosław Skała. To czwarte trafienie tego piłkarza w tym sezonie, ależ świetnie rozegrany ten stały fragment gry. Fantastycznie zrobili to Wiślacy. Dośrodkowanie wprost na głowę niepilnowanego Skały. Miał tyle miejsca, miał tyle czasu.
Mistrzostwa Legii w tym sezonie nie będzie. Dośrodkowanie piłki w pole karne, jest sytuacja! Wydawało się, że ta piłka kierowana do napastnika, gdzieś tam za jego pleców wyrósł bodajże Michał Prochwicz. Dobre zagranie przed pole karne. Tutaj kręci rywalami, Sarudi oddał strzał, ale niecelnie.
Inny wariant rozegrania tego stałego fragmentu gry w drugie tempo. Dośrodkowanie w pole karne, ależ było blisko. Piłka przeniesiona nad poprzeczką, nie ma.
Stanisław Gieroba. Szybko stara się rozpocząć Legia. Sarudi do lewej strony, tam jest Maciej Bochniak. Ale chyba tutaj ciężko będzie, chociaż złapał piłkę, dośrodkował.
Sarudi. No dużo takiego angielskiego futbolu, dalekie zagrania, mało w tym precyzji. Nie najlepsze zagranie do Banasika, wychodzi z bramki Banasik. I szczerze powiedziawszy, jestem zdziwiony, że nie było tutaj trochę innej interpretacji sędziego, bo Banasik ewidentnie tą piłkę próbował łapać, a to było podanie od swojego zawodnika.
Zagrywał ręką chyba.
No naprawdę na mocną minę wsadził teraz Leszczyński Banasika.
No nie wiem. Przy nim Jędryka. Grają na małej przestrzeni legioniści. Mozi z Bruk. Odskoczyła piłka, jeszcze strzał i świetna interwencja Wiktora Sierdy.
A to jeszcze raz powtórka tej fantastycznej akcji zakończonej dobrym, potężnym uderzeniem strzelał.
No tak, w przypadku spadku, choć zobaczmy, bo dośrodkowanie w podobnym stylu jest Dziedzic. Wyręcza golkipera, jeden z defensorów, jeszcze poprawka Kromyka.
Wisła przechodzi do ataku pozycyjnego. Zagranie piłki w kierunku Stanka. Stanek wywalczył tą piłkę. Stanek przed szansą, Stanek z uderzeniem broni Banasik. I to była bardzo ważna interwencja. De facto sam sobie stworzył, wykreował tą sytuację Mateusz Stanek, odzyskał piłkę, następnie przymierzył, huknął jak z armaty, ale dobrze ustawiony Banasik.
Przed momentem wykonana jakaś zmiana, ale nie wiemy ani w którym zespole, ani kto za kogo, więc postaramy się to za moment ustalić. Tymczasem piłka za plecy defensorów. Stanek po raz kolejny. Kilka piłek zagrywanych w pole karne, po których było groźnie. Ale tutaj nie popisał się kapitan i odpowiedź Legii. Osamotniony w tym ataku jest Zbruk. Dopiero teraz pojawiali się partnerzy. Próbuje Sarudi ustawić piłkę stabilnie, aby ta, no chociażby przed samym strzałem, nie zrobiła jakiegoś psikusa. Sarudi, to będzie gol! Kapitalnie! Odpowiada Legia z rzutu wolnego. Ze szwajcarską precyzją przymierzył piłkarz Legii. Mamy remis.
Fantastyczne uderzenie, przepięknie przeniósł tą piłkę nad murem Sarudi, ależ to była precyzja, ależ to był strzał.
W tabeli ten punkcik bardziej szanowałaby Wisła. Aczkolwiek wcale nie jest słabsza w tym meczu od stołecznej drużyny. Mozi. Zobaczmy pole karne. Jest opcja wycofania. Tam był Samuel Sarudi. Teraz bardzo przytomnie. Jest strzał i to będzie bramka, czy nie? Tak jest! Zerkamy jeszcze w stronę arbitra, ale nie ma tutaj offside'u i Legia prowadzi w Myślenicach z Wisłą 2-1.
Fantastyczna skuteczność. Analizujemy, jak to wszystko wyglądało. Najpierw bardzo dobre dogranie piłki, uderzenie, bronił Sierda, zbił tą piłkę na poprzeczkę, ale to, czego wymaga się od prawdziwego napastnika. Precyzja, jeszcze jaka cieszynka w wykonaniu Stanisława Gieroby, ale nie...
Pytanie teraz tylko takie, czy tu nie było spalonego?
Bo wydaje mi się, że w momencie strzału mógł być na offside'zie. Grający z numerem 9 Stanisław Gieroba. Pewnie zaraz sobie jeszcze raz to...
No to wybicie Sierdy nie najlepsze. Być może też ten wiatr, który mam wrażenie nieco ustał, przeszkodził, uderzał Gieroba prosto w bramkę. Odzyskują legioniści Zbruk. Indywidualnie Zbruk z uderzeniem broni Sierda. I to było ostatnie zagranie. Legia Warszawa wygrywa 1-2 w ramach 21. kolejki Centralnej Ligi Juniorów z Wisłą Kraków.